Społecznym Rzecznikiem Praw Dziecka. Dzisiaj mamy taki bardzo ważny dzień, w którym ja bym chciała wszystkim Wam powiedzieć o tym, że oprócz 1 czerwca, kiedy mamy Dzień Dziecka, mamy też 20 listopada, kiedy to przypominamy sobie o takim dokumencie, który mówi o prawach i najważniejsze, o obowiązkach dziecka. Bo jeżeli macie jako dzieci prawa, to pewne obowiązki też macie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać pewien filmik dotyczący praw dziecka. Już sobie filmik włączamy.
To, że mam 1,10 m, nie znaczy, że trzeba na mnie patrzeć z góry.
To, że nie mówią do mnie proszę pana, nie znaczy, że nie zasługuję na szacunek.
To, że nie wiem jeszcze wszystkiego, nie znaczy, że nie mam własnego zdania. To, że nie mówię basem, nie znaczy, że nie trzeba mnie wysłuchać.
To z polskiej inicjatywy 25 lat temu powstała Konwencja o prawach dziecka. Pamiętajmy, że każdy człowiek, także ten mały, ma prawo do szacunku.
To drogie dzieci, co to tak naprawdę są te prawa dziecka?
Ja wiem.
No, jak masz na imię?
Leszek.
Leszek.
Ja wiem.
To i co to jest to prawo dziecka? Co to jest, Leszku? Kiedy jesteś szczęśliwy?
Kiedy się bawię.
Właśnie, to jest taka pierwsza rzecz, takie prawo dzieci. Każde dziecko ma prawo do zabawy. Które dziecko się nie bawi? Ręka w górę, kto się nie bawi nigdy?
Ja się bawię.
Jeden maluszek się nie bawi?
To ciągle się bawię.
Myślę, że się bawi. A które dzieci się bawią?
Ja. Ja się bawię.
Wszystkie dzieci się bawią, to znaczy, że dzieci mają do tego prawo, skoro się bawią, prawda?
Ja.
Mają.